Dzień dobry Państwu. Moje nazwisko Wieczyński Marcin, reprezentuję firmę Rol-Spec. Chciałbym Państwa zaprosić na spotkanie, które organizujemy na polu pana Marcina Walaszka w miejscowości Kolonia Straszewska w województwie kujawsko-pomorskim, gdzie chcemy zaprezentować Państwu dostępną ofertę odmian pomidora gruntowego od włoskiej firmy nasiennej Cora Seeds. Spotkanie odbędzie się dwudziestego sierpnia, to jest piątek, między godziną ósmą a osiemnastą. Można przyjeżdżać na plantację, gdzie będę na Państwa czekał. Spotkanie w Kolonii Straszewskiej ma charakter otwarty. Każdy z Państwa, kto jest zainteresowany ofertą odmianową firmy Cora Seeds w takim gatunku, jaki jest pomidor gruntowy, może tutaj przyjechać w godzinach od ósmej do osiemnastej. Ja na Państwa będę czekał na miejscu, będę udzielał odpowiedzi na wszelkie, na wszelkie pytania. Na poletku odmianowym mamy kilka odmian o różnych typach wczesności, o różnych owocach, dlatego każdy z Państwa będzie tutaj mógł znaleźć coś dla siebie. Lokalizację do tego wydarzenia znajdą Państwo w opisie tego filmu. Spotykamy się, Szanowni Państwo, dwudziestego sierpnia, to jest piątek, między ósmą a osiemnastą w miejscowości Kolonia Straszewska. Zapraszam serdecznie, Marcin Wieczyński, firma Rol-Spec.